Tak? Ty, nawet nieźle. A może ja zjadę, ty nagrasz mnie?
Dobra, no.
A będziesz umiał?
No. No.
Nie, wykręci. Pójdzie, dalej. A mówiłem? Proszę tak.
No. No, już.
A już, lecę.
O. Jeszcze raz właśnie.
Tutaj jest już lepiej, ty.
Marcin, tu.
Tu jest bardziej, ty. Tu jest chyba maksymalnie. Ja zaraz sobie też podjeżdżę, bo to nawet fajna frajda jest, ty. Ale tu też trzeba w bramkę trafić, ale nie jest tak źle.
No, tu.
Tu, tu, Marcin. Czekaj, ja zejdę na dół, to będzie lepiej widać. O, pękły! Pękły?
A nie, a jak?
Pękły, co? Słyszałem to.
Nie, całe.
Gdzieś tutaj to się wywaliło. Coś pękło.
Wszystko dobrze.
Dawaj jeszcze raz, ty. Tylko nie połam. Marcin, ty się nie boisz?
Ja się wykręci. Ja się boję.
To jest dobry, ty. Skatepark.
Musimy stanąć. No, niskie noty.
A to jest nie połam.
<laughs> Ja myślę, że one się połamią.
Nie.
Tak, bo mówi, no. I chuj.
No i co? No i mówiłem, że tak się stanie. No i po zabawie.
I chuj, ten
No. Dobra, one i tak dwa lata leżały już w piwnicy. Ale szkoda, no.
No szkoda, ale...
Nawet nie zdążyłem zjechać.
No.
A bo co to ci wybiło tutaj ostro jest to?
Tu wybija, tak, do góry.
Wybija do góry, nie? Tu na nartach mógłbyś skakać, ty.
Tak.
Ja pierdzielę, dobra.
O, ja się na tym jadę.
Jeszcze na tym i koniec, co? Ewelina, dawaj teraz ty.
Ale ja nie wybija.
Tak, ja
Mało.
No co, Minka, próbujesz?
Nie, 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 ty.
<laughs> Czemu?
Masz, Ewelina, stąd, z, z dołu.
Spróbuj, z dołu.
Nie!
Tutaj o, z tej mniejszej górki.
O, pokazuję. Ty mniejszy masz, no proszę.
Nie! No to nie. Marcin.
Ale z tej mniejszej górki.
Marcin.
Marcin to jest stary wyga.
Premium to YouTube.